Cześć wszystkim! Dzisiaj wykonamy drugie zdobienie, którego niestety nie zdążyłam na poprzednim filmie, ponieważ był już za długi trochę, a wiem, że często się ze mną nudzicie, bo za dużo gadam. No i znowu gadam jak zawsze, ale uwielbiam to. I dzisiaj wykonamy drugie zdobienie. Będą to niebieskie kwiatki, zielone listki w sumie i kilka niebieskich kropeczek. Coś takiego. I do dzisiejszego zdobienia będziemy potrzebować Indigo Super Matte, Semilac Strong White, biały kolor utwardzany razy dwa, pamiętajcie, ze względu na moc napigmentowania i krycie po jednej warstwie, Semilac Top No Wipe Real Color, farbki, tu mamy Sonnet, jak na poprzednim filmie, Conan, dwadzieścia cztery kolory, ponieważ jest większy wybór kolorów, a wiadomo, czym więcej, tym lepiej, chociaż nie zawsze, zwłaszcza przy pizzy. Można je dostać na Allegro oczywiście, koło siedemdziesiąt złotych jest z wysyłką. Paletkę do mieszania kolorów, miseczkę z wodą, bo tego chyba jeszcze nie mówiłam. Ołówek, tu mam H B, cienki pędzelek, mm, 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 Master Art zero zero sześć z Indigo, no i nasz pędzelek do akwareli. Lampa standardowa, jak zawsze, dwadzieścia cztery na czterdzieści osiem, Semilac lampa LEDowa. I oczywiście papierek do wycierania nadmiaru farby. Więc tak, przechodząc do zdobienia, przepraszam jeszcze raz za mojego psa, ale jak wiecie, nagrywam w domu. Wszystko dla Was. Bierzemy sobie pędzelek, którego wcale nie będę teraz używać. Znowu to samo, co na poprzednim filmie zrobiłam. Nakładamy białą, białą hybrydę. Cienką warstwę, ponieważ ma bardzo dużo pigmentu, jak już mówiłam wcześniej i, i na poprzednim filmie, i jak zawsze. Tak, coś mi się język dzisiaj plącze, jakaś niedospana jestem. Pomimo, że niby mam wolne, to jakiś paproch tutaj normalnie. Że mam wolne w sumie, siedzę w domu, to i tak wstaję o szóstej rano. Dzisiaj mama zrobiła mi pobudkę o siódmej, wbrew pozorom, dosyć późno jak na nią. I mamy jedną warstwę koloru białego. Wkładamy do lampy, utwardzamy minutę w lampach LEDowych. W lampach U V będzie to czas dłuższy, czyli podwójny, jak zawsze utwardzacie. Ja utwardzam trzydzieści sekund z tego względu, że jest to tips i nie potrzebuję w sumie utwardzać dłużej. Na naturalnym paznokciu czas będzie normalny, wiadomo. Teraz weźmiemy sobie mat. Poczekamy jeszcze chwilę, już pełno włosów mojego psa. Mój długowłosy, kochany chłop. Dobra. Bierzemy sobie mat. Pokrywamy cały dokładnie tips bądź paznokieć naturalny, chociaż pewnie najpierw próbujecie na tipsie. Jeżeli naturalny, pamiętajcie, zabezpieczamy wolny brzeg. Jeszcze raz przejedźmy kilka razy pędzelkiem.
Mhm. Wszystko pokryte. Ręce mi się tak trzęsą, że szkoda gadać. Nie wiem czemu. Naprawdę nie wiem. Może dlatego, że jeszcze nic nie jadłam, a w sumie jest godzina czternasta i trzeba iść z psem. Dobra. Teraz będziemy potrzebować, mat sobie zakręcę lepiej, bo ja zaraz to wywalę gdzieś. Będziemy potrzebować niebieski. Ja użyję numeru pięćset jeden, trzeci rząd, czwarty od góry. pięćset jeden jest to w sumie Ultramarine Light. Bardzo ładny kolor, naprawdę bardzo ładny kolor. Moczę pędzelek sobie w wodzie i rozmaczam naszą farbkę. Jeszcze trochę wody. Ok. Dobra. Mamy już matowy. No właśnie. A tutaj. I po co mi ołówek? Na poprzednim filmie też był, ale nie zdążyłam zrobić. Malujemy sobie taką linię po skosie delikatnie. Coś takiego. Widać, widać. Żeby wiedzieć mniej więcej, gdzie rozmieścić zdobienie. Malujemy sobie jeszcze kropeczkę na środku, z tego względu, żeby wiedzieć, gdzie namalować płatki. Ok, teraz ja mogę sobie wziąć naszą Ultramarine i malujemy dookoła naszego, naszej kropeczki, naszego środka. Malujemy takie mini trójkąciki. Po jednej stronie wyjdą mi dwa, a po drugiej mam nadzieję trzy. Raz. O, już za duże. Dobra, wyjdą dwa. Ok, nieważne. <laughs> Miało być pięć, ale wyszły cztery. Przepraszam. Ok. Ściągnę sobie nadmiar farby. No mój pies normalnie nie daje mi żyć. Dzisiaj wyjątkowo. Zaraz pójdziemy na dwór. Przecież wiesz, że z tobą wyjdę. Ok, sekundkę przeczekamy, niech sobie przeschnie. Środki, pamiętajcie, żeby się nie stykały płatków, z tego względu, że po pierwsze w sumie zleje nam się wszystko i zepsuje nam się całe zdobienie, a po drugie będziemy robić również środeczek w formie żółtego w sumie koloru. Dobra, troszkę przeschło. Biorę sobie teraz czubek pędzelka, maczam w wodzie. Proszę mi tu nie piszczeć. Wycieram nadmiar. Teraz mam trochę więcej wody na pędzelku i rozmywamy nasz kolor. Musisz teraz tu pić, no naprawdę. A te dźwięki. Da coś takiego. Jeszcze tu trochę bardziej sobie w tą stronę wyciągnę płatek. Ok, mamy coś takiego. I przechodzimy do następnych.
On chyba testuje normalnie, jak długo wytrzymam bez zdenerwowania się. Widzicie, słowa gubię. I tak wszystkie cztery. Pamiętajcie, żeby się nie stykały. Fajnie by było. Ok. I jeszcze jeden. Tak, żeby zapełnić fajnie tą przestrzeń. Ok. I teraz, jak płatki są jeszcze mokre, od końca płatka, nie dotykając samych obramówek, suchym pędzelkiem wytartym o ręcznik papierowy ściągamy sobie nadmiar koloru. Tak, to mój pies. Nadmiar koloru, w sensie tą wodę, która jeszcze nam została. O, coś takiego. Zostaje sama obramówka w sumie i delikatny niebieski kolor w środku. Jeżeli zdąży Wam wyschnąć płatek, nie bójcie się, wszystko da się zrobić. Nałóżcie na niego trochę wody i ususzonym pędzelkiem ściągajcie nadmiar. Tak, żeby zostały tylko obramówki. Fajnie to wygląda wtedy. Naprawdę, bardzo fajnie. Pamiętajcie, żeby wycierać co chwilę pędzelek, z tego względu, że no nie chcemy dużo koloru. Jeżeli już kolor mamy na tym pędzelku, już widzimy, że takie smugi się robią, zamoczmy go delikatnie w wodzie, żeby go oczyścić i wytrzeć o suchy ręcznik papierowy i możemy takim delikatnie wilgotnym pędzelkiem działać dalej. O, coś takiego. Wszystkie krople mam ściągnięte od końca płatka do środka zawsze. Ok, zróbmy sobie jeszcze dwa płatki. Zmoczę sobie pędzelek, nałożę na farbkę, żeby ją troszeczkę rozmoczyć. Proszę mi stąd iść. Wyjdź mi stąd. Dziękuję. I teraz, o, tutaj u góry robimy jeszcze sobie dwa takie płatki. Zmieszczą się dwa? Zmieszczą. A mi się ręce trzęsą. <laughs> Dwa takie płatki gdzieś tutaj w rogu albo na dole. Dobra, wycieram sobie nadmiar. Czyszczę pędzelek w wodzie. Wodę oczywiście co jakiś czas pamiętajcie, żeby wymieniać. O, przepraszam, niechcący dotknęłam lampy nogą. Jak już mówiłam, mało miejsca tu jest. Ok. I teraz taki bardziej namoczony, już nie wytarty o ręcznik papierowy pędzelek. Bierzemy sobie i cieniujemy nasze płatki.
Aj, troszkę niżej muszę wziąć, bo już haczę o lampę. Ok. Dobra. Mamy dwa płatki. Dobrze. Teraz będziemy potrzebować zielony, na pewno ciemny. Jeszcze sobie ściągnę tylko nadmiar. O. Mamy coś takiego. Cztery płatki i dwa od góry, które się połączyły, ale nieważne. Teraz będziemy potrzebować na pewno ciemny zielony. Będzie to kolor siedemset dziesięć, piąty rząd, piąty rząd, trzeci od góry. O, tą zieleń będziemy robić. Rozmaczam sobie, trochę więcej wody daję, z tego względu, że nie muszą być aż tak mocno napigmentowane. Wycieram nadmiar produktu z pędzelka i malujemy teraz nasze listki. Zaczynając takie V robiąc jakby. Mhm, coś takiego. I jeden obok, gdzieś nie stykający się. Dobra, coś takiego. I jeszcze zróbmy sobie tutaj od góry. Mhm. Dobrze, że nie widzicie mojej twarzy, bo miny są po prostu <laughs> cudowne, jak ja robię. Dobra, wycieram sobie nadmiar produktu. Jeżeli powiecie, że maltretuję pędzelek, tak, maltretuję go, bo on nie jest do tego <laughs> przeznaczony, jest po prostu już tak zniszczony. Musiałam obciąć to, co było zaschnięte, zostawiłam, nie dbałam, tak, wiem, trzeba dbać o to wszystko. A ja sobie wszystko olałam. Dobra, teraz bierzemy trochę wody, ocierając pędzelkiem o brzeg naczynia i cieniujemy nasze listki. A mi się ręce trzęsą. A, to jest przezabawne. Dobra, coś takiego mamy. Jeden listek. Przechodzimy do następnego. Jeszcze mam trochę wody na pędzelku. Mamy dwa listki. Możecie zrobić ich więcej, nie ma problemu, tylko pamiętajcie, jeżeli nakładacie na poprzedni listek jakiś bądź płatek, następny kolor musi być on całkowicie wyschnięty. I mamy coś takiego. Fajne, prawda? Już powiem Wam, już ma prawie ręce i nogi. Prawie, prawie, prawie. Okej. Dobra. Teraz będziemy potrzebować tą samą zieleń, którą wykonywaliśmy, wykonywałyśmy listki. Troszeczkę sobie ją Rozmoczę, ale minimalnie, z tego względu, że będziemy pracować na prawie nierozmoczonym kolorze, nie, nie takim, no rozmoczonym w sumie, no tak. <laughs> I będziemy wykonywać cienkim pędzelkiem zdobienie. Będziemy malować łodygi. Ok, i teraz sobie biorę na nasz cienki pędzelek, cały pokrywając delikatnie, żeby nie było produktu za dużo. Mhm. Malujemy teraz cienkie linie. Dobra. Mniej więcej w tym samym miejscu, gdzie zrobiliśmy sobie szkic. Dobra, będę dziesięć razy poprawiać, to wszystko zepsuję, znając mnie. Teraz zrobię sobie, o, tutaj kropeczkę i pociągnę taką falowaną linię do naszej łodygi. Z drugiej strony zrobię to samo. Zrobię sobie kropeczkę i pociągnę taką falowaną linię. I jeszcze jedno. O. I to jest również zrobione akwarelami. Fajne, nie? No boskie, no powiedzcie, że boskie. <laughs> Ok, teraz wytrę sobie cienki pędzelek. Całą lampę mam ubrudzoną. Zapomniałam, że mam pędzelek brudny. Dajcie mi trochę czasu, naprawdę, nie robię tego specjalnie, po prostu jestem taka zakręcona, zamulona wręcz aż. Więc nie, nie wiem, co się dzieje, jeszcze nie ogarniam całej tej sytuacji. Przerasta mnie to. Gdybyście musieli siedzieć w domu, pewnie byście się cieszyli, ale uwierzcie mi na słowo, że to wcale nie jest aż takie fajne, jak się wydaje. Dobra, teraz weźmy naszą Ultramarine. Delikatnie wymieszajmy ją z wodą. Delikatnie, dosłownie delikatnie, żeby tylko nasz kolor zrobił się trochę płynny. I ściągając nadmiar, żeby zrobić właśnie na samym czubeczku, żeby głównie samym czubeczkiem malować, wzdłuż tych takich pofalowanych linii, które tu z boku zrobiłam, zróbmy kilka niebieskich kropeczek. To jest zdobienie, które nauczyłam się właśnie na szkoleniu u Karolinki, coś takiego. I jeszcze zrobię sobie tutaj na dole.
No dobra, powiedzmy, za czymś to wygląda. Ok. Teraz ściągnę sobie jeszcze nasz niebieski z pędzla, wyczyszczę go w wodzie i potrzebujemy jeszcze kolor żółty na środek, bądź czarny oczywiście, też może być, pewnie, że tak. Ja używam żółtego, ponieważ uważam, że żółty jest najfajniejszy, jeżeli chodzi właśnie o środki kwiatów. Zróbmy sobie jeden tutaj w tym naszym dużym kwiatku, jedno kółeczko. I małą kropeczkę tutaj, gdzie zostały nam dwa płatki. Ja muszę dołożyć koloru. Ok. I małą kropkę. O, tu u góry. Coś takiego. Dobra. W sumie czekamy teraz, aż trochę przeschnie niestety. Zaraz mi się znowu telefon, telefon wyłączy. No widzicie, no po prostu nie mam rady. Nie mam rady na ten telefon. Co? W miskę z zimną wodą go wsadzić? Może to pomoże, tylko nie wiem, czy jest wodoodporny. Może być wodoszczelne albo wodoodporne. Albo ten nie ma nic. Okej. Teraz sobie wyczyszczę pędzel. Jeszcze chwilę musimy poczekać, niestety. Możecie oczywiście środki zrobić już jakimś paintingiem, na przykład złotym. Tu mam chili. Nie ruszaj lampą. Tu mam semi-art gold. Już się uspokaja, uspokaja, dobra. Bardzo fajne złoto. Jest co prawda takim dosyć żółtym złotem, ale ma dużo pigmentów w sobie. Tylko pamiętajcie, że zawsze po otwarciu, jak chwilę leży, lepiej go przemieszać na przykład patyczkiem drewnianym. Dobra. Okej. Już się chyba nic nie świeci. Niby mam okulary, ale nie widzę. Powiem Wam. Pokrywamy teraz topem. Mam nadzieję, że nie wyłączy mi się telefon. Delikatnie. Dobra. Chyba jest ok. <laughs> Słuchajcie. Jeszcze sekundę. Dokładnie. Pamiętajcie, żeby przy naturalnych paznokciach zabezpieczyć wolny brzeg i przejechać jeszcze kilka razy, z tego względu, żeby nie zrobić takiej górki na końcu. Dobra. Wkładamy do lampy. Powiem Wam, że nawet lepiej chyba wyszło niż na, na tym, tym wzorniku, co Wam <laughs> pokazywałam na początku. No, podoba mi się, podoba mi się, naprawdę mi się podoba. Oczywiście, jeżeli nie chcecie, jeżeli macie takie wyczucie linii, że tak powiem, nie wiem jak to określić dokładnie, no to nie musicie robić tej linii po prostu ołówkiem przez środek, bo ona może prześwitywać przez płatki również, tak? Ale jeżeli ktoś ma takie wyczucie, no to pewnie, jeżeli wiecie, że na przykład tu będzie środek, a tu po skosie pójdzie tu linia, to róbcie, pewnie, że tak. Dobra, ja sobie ściągnę. I tu mamy tak.
Tu mamy tips, który ja wcześniej sobie przygotowałam. Oczywiście więcej płatków i inne kształty, nie? Więc to też trochę inaczej. A tu mamy tips, który dzisiaj razem wykonaliśmy, wykonałyśmy. Tutaj płatki cieniowałam, nie ściągając suchym pędzelkiem koloru, a tutaj właśnie ściągnęłam. Jak widzicie, taka obramówka została. Całkiem fajnie wygląda, naprawdę całkiem fajnie wygląda. Już idziemy, proszę mi nie piszczyć. Ojejku, pies się stresuje. Dobra, tak więc zostawcie łapkę w górę. O taką śliczną. Jeżeli Wam się spodobało, jeżeli Wam się nie spodobało, zostawcie łapkę w dół. Chociaż mam nadzieję, że jednak to będzie łapka w górę. Trzymam za Was kciuki z całej siły. Naprawdę z całej siły, żeby Wam się spodobało to, co robię, bo robię to wszystko dla Was, no i dla siebie, żeby zabić trochę czas. No nie oszukujmy się, tak? No i co, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie dzwoneczek gdzieś, o tam, tam, tam sobie jest w rogu, bodajże po prawej stronie na dole, żeby być na bieżąco, żeby wyświetlały Wam się w powiadomieniach wszystkie filmy, które dodaję. Oczywiście udostępniam je również na grupach. Wszystkie produkty będą wypisane po, w opisie filmu, tak? I co? No i to wszystko, zdjęcia pod koniec filmu, więc do zobaczenia na następnym filmie. Mam nadzieję, że niedługo te paczki przyjdą, bo chcę Wam pokazać, co dla Was przygotowałam. Tak więc, o, aż zadyszki dostałam. Dobra, trzymajcie się, pa!